Grudniowy balans właśnie zmienia układ sił w Clash Royale. Kilka kart dostaje szalone wzmocnienia, a inne tracą swój dotychczasowy status meta potworów. Jeśli grasz ladder lub turnieje, te zmiany odczujesz od razu. W dzisiejszym materiale przeanalizuję zmiany, które zostały dodane w grudniowej aktualizacji w poniedziałek pierwszego grudnia. Buffy, nerfy i jedna korekta, które realnie wpłyną na to, czym będzie się grało w nadchodzącym sezonie. Zaczynamy. Pierwszą kartą jest Barbarian Barrel. Jego obrażenia obszarowe zostają zmniejszone z dwustu czterdziestu na dwieście trzydzieści, czyli o cztery procent, oraz czas pojawienia się barbarzyńcy spowolniony z pół sekundy na jedną sekundę. Kolejna zmiana dotyczy Royal Ghost Evo. Obrażenia soldierów zostają zmniejszone ze stu trzydziestu na sto dwa, czyli o dwadzieścia dwa procent, oraz obrażenia przy spawnie spadają z dwustu sześćdziesięciu jeden na dwieście cztery, czyli również o dwadzieścia dwa procent. Następna poprawka pojawia się przy Elektrospirycie. Jego szybkość elektrycznego łańcucha zostaje zmniejszona o dwadzieścia procent, z dwóch dziesiątych sekundy na dwadzieścia pięć setnych sekundy, co daje stun czterem jednostkom na sekundę, a nie pięciu. W tym balansie zmodyfikowano także Baby Dragona Evo. Bonus szybkości dla sojuszniczych jednostek zostaje osłabiony aż o czterdzieści procent, z plus pięćdziesiąt procent na plus trzydzieści procent. Do listy zmian dołącza również Valkyria Evo. Jej ability zasięg tornada zostaje osłabione z pięciu i pół kratki na pięć kratek, czyli o dziewięć procent. Nie bez modyfikacji pozostaje też Cannon Evo. Obrażenia obszarowe przy postawieniu spadają z trzystu czterech na dwieście osiemdziesiąt jeden, czyli o osiem procent. Balans zahacza również o Executionera Evo. Jego obrażenia bliskiego zasięgu dostają osłabienie z dwustu dziewięćdziesięciu czterech na dwieście sześćdziesiąt osiem, czyli o dziewięć procent. Aktualizacja wprowadza zmiany także dla Magic Archera. Pierwszy buff. Jego obrażenia wzrastają ze stu trzydziestu trzech na sto czterdzieści trzy, czyli o osiem procent. W zestawie poprawek znalazł się również Void. Uderzenie pierwszego celu wzmacnia się z trzystu dwudziestu na trzysta czterdzieści obrażeń, co daje sześć procent. Supercell zdecydował się również na modyfikację Freeza. Obrażenia zwiększone aż o dwadzieścia dziewięć procent ze stu piętnastu na sto czterdzieści osiem. Wśród zmian nie zabrakło korekty dla Goblin Demolishera. Jego szybkość ataku dostaje buff o dziewięć procent z jeden i dwóch dziesiątych sekundy na jeden i jedną dziesiątą sekundy. Na koniec warto wspomnieć o zmianie w trzech muszkieterkach. Poprawa celowania pojedynczej muszkieterki, która sprawia, że nie będą niszczyć tych samych drobnych jednostek, marnując cenne naboje. To wszystkie zmiany, jakie dla was przygotowałem. Dajcie znać w komentarzach, co myślicie i czy nie graliście którąś z tych kart. Nie zapomnijcie zasubskrybować kanału, żeby nie przegapić kolejnych materiałów oraz obejrzeć poprzednich filmów. Do następnego!